Siema ziomeczki, witam po dość długiej przerwie od YouTube'a, bo oczywiście musiałem pozwiedzać. Tego dzisiaj wybieram się na barkless, jak widzicie, w ab dendriel. Trzeba porobić sobie solóweczki, no jestem po urlopie trochę zamyślony, jestem wiadomo jak to ja, no. Myśliciel taki, no dopiero dzisiaj wróciłem, ale byłem we Wrocławiu, w Poznaniu, wiecie jak tam jest fajnie, kurde. Koziołki głowami się stukają, jakie piękne miasteczka, wow, panie. Budyneczki, no wywaliście, no ale teraz czas wrócić do rzeczywistości, czyli do Tibii. Patrzcie, idziemy sobie na barklesiki, wbijamy się do nich, o. Tutaj fajne miejscóweczki są takie na barklesy. Ej, a czemu ja tu przejść nie mogę? Kurde, dobra, idziemy na górę. Kurde, a czemu tu nie ma? Ej, czemu ja tu rozkopać nie mogę? Ja pierdziel, no i w trapa wpadłem znowu. Byłem tu kiedyś i zapomniałem, albo się zamyśliłem, bo to po urlopie to wiadomo, kurde, jeszcze głowa w chmurach. Nie no. No to pięknie, w trapik. Jak ja teraz stąd wyjdę? Nie ma opcji. Kurde, nożem się wpierdzielił w trapa. Dobra, trzeba się przygotować iść na solóweczki, co innego zostało. O, barklesiki, uciekam na razie, bo zdygany jestem trochę, kurde. Miałem ich na blisko brać, ale nie wiem, coś mi nie poszło. Zamyśliłem się, jak zawsze czegoś zapomnę, kurde no. No i co, i dedzik teraz. Bo co innego, jak ja teraz wrócę. Kurde no. Szkoda blesów. Bo harem żadnym nie wejdę, bo tu questa trzeba mieć, ja mam takie nubskie hary, że one tego questa nawet nie przejdą. To komuś może zapłacę, może mi ktoś pomoże. Kurde, no nie, nikt mi za darmo nie pomoże. Posoluję sobie, ale nie ma opcji nawet. Patrzę, co tu jest, ale nie. Nie ma ucieczki. Teraz muszę przeżyć. Wbiję na nich tysięczny level i wtedy wracam, dobra, może i racja. A co tam ogólnie u was słychać? Piszcie w komentarzach, bo dawno was nie widziałem, nie słyszałem w komentarzach, no. Napiszcie, jak tam tutaj na wakacjach byliście gdzieś, coś zwiedzaliście, czy tak tylko w domu siedzicie i w Tibie sobie pogrywacie. Jak Tibie gra, no to mówię, no, to nie to, jak marna pogoda, deszcz pada, można grać w Tibie. Ale taka ładna pogoda, to korzystajcie z życia. Ciskajcie sobie rowerkiem, pobiegajcie, pospacerujcie. Ciepło, fajnie, a ostatnie dni ciepło, bo to co tam? Niecały miesiąc i już będzie się zimno robiło. Ja to ogólnie cały rok tam pływam w wodzie, to ja mam co robić. Bo ja mors jestem. No, teraz jeszcze sobie popływam, normalnie ponurkuję, a później będę morsował, też fajnie, no. Wywoliście nawet.
Tego muszę teraz chyba nie jeździć tak na wczasy, tylko nad jeziorko bardziej korzystać z natury, z wody, z życia, tak, a nie tylko na te wczasy. Już zwiedziłem, miała być plan cała Polska, ale nie wiem, czy zdążę zwiedzić, bo wakacje się kończą, no i co? I dzieciak wiadomo, idzie do szkoły, a ja co wtedy? Sam nie będę chyba zwiedzał Polski, a może i sam? Hulajnogą będę jeździł po Polsce. Tako zwykłą, nie elektryczną. Będę sobie travelą. Teraz jadę na Szczecin. O. Szczecin, Gniezno, Toruń. Dobra. Piszę do ziomeczka, może ktoś pomoże. Zobaczymy na trade. Może... Ej! Jak? To jest niemożliwe. Ziomeczek przyszedł jeszcze Polak i mi pomógł. Zobaczcie, jaki koks. Ja dziękuję, uratował mi życie. Dziękuję za obejrzenie odcineczka. Trzymajcie się, cześć!